Cześć moje kochane osoby spod znaku Barana. Witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak ułożą się karty i co z nich wyniknie jak zwykle na przyszłość. Dziękuję za subskrypcję kanału, za to, że jesteście, łapeczki w górę oraz bardzo fajne komentarze. No i zobaczmy, co zmienię i zmieni się w ogóle w finansach u Was. Zobaczmy na finanse. <clears throat> Karta Rydwanu. Co zmieni się w uczuciach? Sześć denarów. <clears throat> Co w karierze zawodowej? Karta śmierci. Co w relacjach rodzinnych? Piątka mieczy. <clears throat> Seniorzy, ich misja to osiem buław. Zdrowie, królowa mieczy i co aktywować w sobie, aby tutaj żyć lepiej, swobodniej, bardziej komfortowo, szczęśliwiej. Pięć buław. Zaczynamy od Rydwanu. Rydwan, co zmienię w finansach? Jeśli zacznę działać, podejmę odważne decyzje, będę kierować się rozumem oraz tutaj sercem. Mogę zwyciężyć, mogę wygrać, przekraczać granice, wyjechać nawet lub w ogóle generalnie podejmować dynamiczne decyzje i dzięki temu będę zdobywcą, mogę mieć więcej tych pieniędzy. W uczuciach, co zmienię i co, co warto zmieniać? Generalnie warto dbać o równowagę między dawaniem i braniem. To czas negocjacji, podejmowania wyzwań. W uczuciach możemy się z kimś dogadać, ale trzeba znać swoją cenę, swoją wartość i wartość no, pewnych zobowiązań, które przyjdą do Was i które trzeba będzie odpowiednio tutaj rozliczyć też w jakimś sensie i odpowiednio się do nich ustosunkować. Co zmieni się w karierze zawodowej? Nadchodzi zmiana, transformacja, karta śmierci. Może być to zmiana wasza wewnątrz, która nastąpi bardzo gwałtownie. Nagle zmienicie po prostu podejście do pewnych kwestii lub sytuacja losowa wskaże Wam nowe rozwiązania i dzięki temu ruszycie na nową ścieżkę od zupełnie nowej karty. Rozpoczniecie od czystej, pustej, można powiedzieć zrestartowanej, zresetowanej. Co tutaj będzie w relacjach rodzinnych, co się zmieni? Uważajmy na konflikty, zmagania, zazdrość, zawiść. Może być niestety wasza, ale może być też kogoś z otoczenia i może osoba ta niestety w jakimś sensie powodować zawirowania, kłótnie. No i tutaj radą jest, aby działać dyplomatycznie. Seniorzy i ich energia w tym czasie to ósemeczka buław. Ósemeczka buław niesie informację, iż waszą misją będzie to, abyście byli naprawdę fajni, komunikatywni, komunikatywni, dynamiczni. Odwiedzajcie, dajcie się odwiedzać, podróżujcie, zmieniajcie miejsce zamieszkania, jeśli możecie, działajcie, postępujcie po prostu spontanicznie, ale tutaj istotą jest komunikacja, romansowanie, działanie, życie w, w głębi na zasadzie impulsu i to takiego pozytywnego, a więc bądźcie też wewnątrz szczęśliwi, dbajcie o to, pielęgnujcie. E, zdrowie Królowa Mieczy, zwróćcie uwagę na aspekt oczywiście e, tutaj operacyjny, jest to karta właśnie związana z cięciem. Królowa Mieczy to nieprzyjemne wiadomości, e, nieprzyjemne badania, jakiś wynik e, lub rozmowa, która może być surowa. To jest karta czasem też zastrzyków, jakichś kroplówek. No i tutaj zwracamy uwagę na oczy, oczywiście na płuca, gardło, krtań. No i układ nerwowy może być bardzo wrażliwy, możecie być bardzo nerwi-, nerwowi niestety w tym czasie. No i co aktywować w sobie, aby było, żyło Wam się lepiej? Piąteczka buław. Na pewno jest to karta tutaj um, odsuwająca się mimo wszystko od konfliktów, bo to jest karta konfliktów, czyli aby szczęśliwym być, unikajmy konfliktów, nie bądźmy w ich centrum, nie dajmy się w coś wmieszać, nie pozwólmy też, by inne osoby działały w naszym imieniu i powodowały chaos, którego sobie nie życzycie. A więc zadbajcie o tą kwestię, bo jest dosyć istotną. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i przechodzimy dalej. Ano idziemy do zodiakalnych byczków. Witam serdecznie, drogie byczki, i już idą do Was. Zapraszam Was uprzejmie, serdecznie na horoskop tygodniowy. Zobaczmy, jak teraz te karty się ułożą. Dziękuję jak zwykle za piękne komentarze, za subskrypcję kanału, no i za to, że jesteście. No i jak te karty tu wyglądają, czego można się spodziewać, co zmieni się w finansach i co Wy możecie zmienić. Dwudziesta, dwójka pucharów, co w uczuciach, piątka buław, co w karierze zawodowej, siódemeczka mieczy, relacje rodzinne, piątka pucharowa, seniorzy, ich energia, aura to as mieczy, zdrowie, dziesiąteczka mieczy oraz co aktywować w sobie, aby być szczęśliwym, szczęśliwszą i lepiej by Wam się po prostu tutaj żyło. Czyli szósteczka buław. Zaczynamy od dwójki pucharowej. Na finanse, co zmienimy? Jeżeli będziemy podchodzić do ludzi po partnersku, e, zbliżymy się do kogoś, pomożemy też komuś, to możemy liczyć na to, że ktoś nam pomoże, ale generalnie tu dzięki ludziom, szczególnie jakiejś dobrze ustosunkowanej osobie, możemy otrzymać pomoc, wsparcie, radę, która podniesie wasze finanse i pomoże tutaj znacznie polepszyć sytuację. Co w finansach, to już wiemy, to uczucia, pięć buław, co zmieni się. W tym tygodniu może czekać Was okres napięć, szarpaniny, angaż-, angażowania się innych osób w Wasze życie uczuciowe lub w życie uczuciowe w związku z Waszym partnerem, partnerem, partnerką. Tutaj są zawirowania, tutaj są walki, to są konflikty. Niestety możecie też pokłócić się z ukochaną osobą, gdzie też do tego dołączą się inne osoby albo będą praprzyczyną tego.
Co w karierze zmienimy, co możemy? Możemy dzięki siódemce mieczy chwycić jakąś okazję, zadziałać tutaj, zebrać odpowiednie informacje, aby zabłysnąć. Natomiast uważajcie, byście wy nie stali się też czyimś obiektem wykorzystania, bo jest to karta sprytu w dwie strony, czyli wy możecie coś ugrać, wygrać, ale ktoś też może nas niestety oszukać. No i przy tej karcie czasem można przekombinować, a więc działajcie sprytnie, logicznie, ale nie po łebkach tak zwanie. Relacje rodzinne, piątka pucharów, jakieś może być rozczarowanie, strata, smutek. Może być z waszej winy, ale niekoniecznie. Karta namawia do tego, by zrzucić ciężar właśnie o tutaj tej winy, dlatego że ciężko będzie wam się tutaj poskładać, a jeszcze pewne rzeczy i tak trzeba będzie zrobić. Tak więc podejdźcie do kwestii rodzinnych na zasadzie takiej, że jeszcze pewne rzeczy można uratować, zmienić. I mimo pewności, pewnych trudności można to po prostu transformować na pozytywną stronę. E, tak, seniorzy, ich energia. As mieczy wskazuje przede wszystkim na aspekt związany z prawem, literą prawa, urzędami, dokumentami, nowymi formami zarobku, nowymi relacjami, nową energią racjonalną, która przyjdzie do Was i która może tutaj mocno zmieniać, oddzielać Was od danych kwestii, bo As mieczy jest kartą też rozliczenia. O, na przykład możemy z kimś albo się związać, na przykład tak ślubem, jakimś papierkiem, tak, albo rozdzielić, tak, bo wszystko zależy jakby co u Was jest no, wykładnią w tym, w tym życiu, w tym momencie. No i ta karta właśnie jest trochę takim asem obosiecznym, ale też można się odciąć od kogoś, bo na przykład nie spełnił jakiejś roli lub po prostu coś się nie sprawdziło. Zdrowie. Dziesiątka mieczy wskazuje na pewno na aspekt nagłej zmiany, gwałtownej zmiany. Może być zmiana po prostu nieprzyjemnych wiadomości. Tutaj obszar newralgiczny to kręgosłup, głowa, kark, plecy, generalnie bóle, stany zapalne też, ale i gwałtowne zmiany w psychice, na przykład załamania. Jest to karta bolesna dosyć, oznacza jakieś trudne wiadomości, nieprzyjemne wiadomości, taki spadek, tak, formy można powiedzieć. Zwróćmy uwagę też na układ dodatkowo nerwowy, oczy, no i wypadki, upadki, kolizje dodatkowo, bowiem no niestety jest to karta losowa, jest to też karta zabiegowa, na przykład czegoś, co nagle się pojawia i nagle trzeba zrobić dosyć szybko.
No i co tutaj aktywować w sobie, by żyło Wam się lepiej, przyjemniej? To szósteczka buław, cieszyć się każdym zwycięstwem, tak? I doceniać siebie, tak? Rozumieć, że nawet najmniejsze zwycięstwo może podnieść Waszą duszę, dodać siły, wigoru, no i zrozumieć, że jesteście w stanie też wygrywać, tylko musicie właśnie w to po prostu wierzyć. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i idziemy dalej. A no biegniemy do bliźniąt. Witam serdecznie, drogie bliźnięta, i już patrzymy <clears throat> na Was, co tutaj będzie się działo. Drogie bliźnięta, dziękuję oczywiście za, e, oczywiście za e, piękne komentarze, za e, subskrypcję kanału, a to, ale też za to, że po prostu jesteście i za łapeczki w górę. No i już patrzymy, tak, co zmieni się w finansach dla Was. Karta śmierci, transformacja, co w uczuciach, cztery miecze, co w karierze zawodowej, dziesięć pucharów, co w relacjach rodzinnych, król buław, seniorzy, ich energia, tutaj to rycerz buław, zdrowie, to dwójeczka buław i co aktywować w sobie, aby żyło Wam się lepiej, dziesięć mieczy. Zaczynamy od karty transformacyjnej. Co zmienię w finansach? Mogę zmienić wiele poprzez zmianę jaźni, zmiana w ogóle transformacja. Po prostu nagle przyjdzie ten dzień, ten czas w tym tygodniu, że nagle zechcemy coś zrobić dla siebie, dla innych, ale przede wszystkim dla finansów. Zmienimy całkowicie kierunek. Może też oznaczać nagłą zmianę losową. Na przykład warto przy tej karcie o dziwo grać w totolotka, ryzykować, bo czasem też los otwiera tutaj niesamowite możliwości. No i ta zmiana sama w sobie może być też po prostu naturalna. W uczuciach co zmienię? W uczuciach karta snu, karta jest tutaj związana z odpoczynkiem. Może wiązać się też mimo wszystko z tym, że będziecie chcieli się na przykład odwrócić od kogoś czegoś lub zrozumiecie, że pewne rzeczy zostaną, kolokwialnie mówiąc, uśpione, zawieszone. Jeżeli szukamy kogoś, to po prostu możemy także się odwrócić od, od tej koncepcji, by zebrać siły, by mieć czas tylko i wyłącznie dla siebie. A tutaj co w karierze? Mamy dziesiąteczkę pucharów, karta daru losu, karta zachęcająca do zmian, przede wszystkim, bo to tutaj przy niej jest, kto szuka, ten znajdzie. Możemy szczęście znaleźć w miejscu, w którym jesteśmy, warto tam też działać, ale możemy też znaleźć coś niesamowitego, jeśli chodzi o oferty. No i tutaj znaleźć takie miejsce, które będzie szczęśliwe, da nam spełnienie, poczucie satysfakcji i harmonii, no ale też oczywiście finansowe szczęście dodatkowo.
Kwestie rodzinne, relacje rodzinne to tutaj król buław wskazuje na siłę mężczyzny i wpływ jego. Wszystko będzie zależało, jak on tutaj postrzega pewne kwestie. Będzie po prostu męska rola będzie odgrywała główną rolę. Dla jednych będzie pozytywna, dla innych może być trudniejsza, zaborcza, taka zbyt charyzmatyczna, zbyt narzucająca wolę. Może nam mówić też to, że my także powinniśmy trzymać się jakichś zasad, by nie wzbudzać dodatkowych na przykład konfliktów. Seniorzy, ich energia, rycerz buław. Tutaj seniorzy mogą być w ruchu i nawet powinni. Jest to karta podróży, karta wycieczek, zmiany miejsca zamieszkania, flirtów, romansów, przelotności, ożywienia w relacjach, odwiedzania kogoś, wizyt oczywiście, komunikacji i bardzo spontanicznego, fajnego okresu. Zdrowie, dwójeczka buław, jest to karta wskazująca na stany zapalne, stany podgorączkowe, karta jakichś dwóch rozwiązań lub dwóch terapii. Być może, że w kwestii zdrowotnej się udacie w jakąś podróż. No i tutaj być może też będzie problem troszkę z kośćmi, kości, mięśnie, stawy, bóle mięśniowe mogą się czasowo, ale jednak pojawić. I układ ruchu też może być troszkę newralgiczny. No i co aktywować w sobie, by żyło Wam się lepiej? A odciąć się od przeszłości, przestać przeżywać coś, co już kiedyś było. A tak naprawdę to, co się wydarzyło, miało nas ukształtować i tak naprawdę odciąć się od negatywnych energii, ale też od osób, które mogą negatywnie wpływać na Was po prostu, więc karta to Wam jasno sugeruje. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, do zobaczenia. Hej.